Wskaźnik aktywności gospodarczej polskiego przemysłu wzrósł w czerwcu do 53,3 punktu z 52,2 punktu w maju. To największa poprawa wartości tego wskaźnika od niemal 3 lat. W poprzednich dwóch miesiącach jego dynamika nieco wyhamowała, a teraz znowu rośnie. To zjawisko warte podkreślenia, szczególnie w kontekście tego, że analogiczne wskaźniki w innych krajach lekko zniżkują lub przyjmują wartości nieco mniejsze, niż się spodziewano. Choć wszystkie pozostają na poziomie powyżej 50 punktów, co wskazuje na rozwój gospodarczy, to jednak te niższe dynamiki wzrostu wskaźników sygnalizują na niewielkie pogorszenie się sytuacji. Wskaźnik dla naszego przemysłu powyżej 50 punktów utrzymuje się już ósmy miesiąc z rzędu. Do czerwcowego wzrostu jego wartości w decydującym stopniu przyczyniło się zwiększenie liczby nowych zamówień, a na szczególną uwagę zasługuje wzrost zamówień eksportowych, które były najwyższe od końca 2005 roku. To świadczy o mocnej pozycji naszych eksporterów nawet w okresie spowolnienia w gospodarkach europejskich i w gospodarce globalnej. Z pewnością w utrzymaniu konkurencyjności pomaga naszym eksporterom słabnący od kilku miesięcy złoty. W tym eksportowym boomie tkwi jednak pewne zagrożenie, ponieważ jeśli tempo wzrostu gospodarczego w Europie osłabnie, a może to nastąpić w wyniku przyjmowanych właśnie przez wiele krajów restrykcyjnych programów oszczędnościowych, to może się to odbić niekorzystnie także i na naszym przemyśle. Ale to jednak dopiero kwestia przyszłego roku. Ankietowani przedsiębiorcy wskazują też na niewielki wzrost zatrudnienia w czerwcu. To efekt rosnącej produkcji oraz przewidywanej poprawy sytuacji w najbliższej przyszłości. Tendencja ta zresztą widoczna jest także w postaci danych z innych źródeł. Niewielki wzrost liczby zatrudnionych w sektorze przedsiębiorstw sygnalizowały już majowe dane Głównego Urzędu Statystycznego. Wszystko wskazuje więc na to, że sytuacja na rynku pracy będzie się poprawiać. Rosną jednak coraz bardziej koszty działalności firm, przede wszystkim z powodu idących w górę cen surowców i materiałów oraz paliw. Przedsiębiorstwa są zmuszane podnosić ceny swoich wyrobów, co może powodować wzrost presji inflacyjnej w kolejnych miesiącach. Ujawni się ona bardziej wyraźnie prawdopodobnie dopiero pod koniec roku. Według opublikowanej dziś przez Ministerstwo Finansów prognozy inflacja wyniosła w czerwcu 2,1%. W maju jej tempo wzrostu osiągało 2,2%, a spadkowa tendencja w tym zakresie utrzymuje się już od 5 miesięcy. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.